Co? Następna wysyłka rasa Kulbacki. Co tydzień pełno wysyłek na cały świat. Światowa klasa gołębia. Super się sprawdzają. Tak samo jak i moje produkty. Spróbuj, będziesz chciał ich coraz to więcej. Pozdrowienia koledzy. Ciao! Co? Następne wysyłki. Co koledzy? Następne wysyłki rasy Kulbacki. Next shipping of race Kulbacki. Wszystko naszykowane. Zaraz będą wysyłki. Picobello. Wszystko opisane. Gołębie z super wynikami. Wszystko wygrali, co jest możliwe. Sprawdzają się na całym świecie. Mój plan, co kiedy podawać. Wszystko opisane. Picobello. Rasa Kulbacki sprawdza się na całym świecie, dlatego mam też tyle zamówień. Hodowcy kupią, stestują. Tak, moje produkty są zadowolone i zamawiają znowu. I tak non-stop. Wszystko fajnie zrobione. Gołębie wysyłam prosto na wasz adres. Kurier wam je przywiezie, obojętnie gdzie mieszkacie. W lutym jest wysyłka do Litwy. Jeżeli jesteś z Litwy i chcesz mieć gołębie, daj mi znać. Zapraszam do współpracy. Cześć koledzy. Jeśli ty chcesz mieć super pary do rozpłodu, daj mi znać, naszykuję tobie super pary, roczne lub starsze, lub jeżeli potrzebujesz samce lub samice do rozpłodu, to ci wybiorę, pokażę, wybierzesz i od razu wysyłam. If you need cocks or hens for your breed, or you need top pairs for your breed, older pairs, yearling and older, contact me and I choice and ship all together. Wenn du Jährige brauchst für die Zucht oder ältere Tauben, Pärchen, fertige Pärchen, super Pärchen oder du brauchst Männchen oder Weibchen, melde dich, ich suche dir welche heraus und du wirst begeistert sein. Das sind Spitzentauben. Następne wysyłki rasy Kulbacki.
Non-stop wysyłki na cały świat. Every week is shipping around the world. So, następne wysyłki rasy kulbackiej. O koledzy, produkty życia Omega. Super produkt Omega. Dokładny opis wysyłam razem z produktami i z gołębiami. Co kiedy podawać. Smoła, sławna smoła tar. Produkt diesel, super energia na płodność, na treningi, na loty. Super rzecz. Atlantis, super minerały z Morza Czerwonego.
Atlantis musi być też podawana w kubkach, żeby gołąb i każdy ptak mógł sobie dziubać, ile tego chce.
6 owoców morskich
Super minerały, najlepsze minerały, jakie w ogóle istnieją na świecie. Minerały, elektrolity, wszystko razem.
i 8 żół. Jeszcze mam super produkty na robaki i kokcydie, ASCAPILARCOCCI. Więcej informacji na telefon. Tu moja sławna śmietanka, fenomen zielone złoto. Od razu jak gołębie z lotu przyjdą, między lotami nie ma ani tydzień czasu je odbudować, to musi od razu działać. Super rzecz. Tak samo i u rozpłodowych super i jak młody odkładasz. W ogóle na cały rok, cały sezon. Dokładny opis.
Śmietanka i zapomnisz o chorobach w gołębnikach.
Wszystko razem wysyłam z gołębiami i z produktami.
Całkiem inne hodowanie, całkiem inne lotowanie.
Tu moje wspaniałe mleko. Kulbaki Magic Milk. Oryginalne mleko. Prosto od producenta z fabryki. Wszystko dokładnie opisane. Oryginalny produkt. Tylko u mnie. Liter mleka tylko 295 zł. Pół litra mleka tylko 170 zł.
A 5 litrów mleka tylko 1260 zł.
Schleppen ist schon schwer genug. Dabei noch auf den Abstand achten.
ASCAPILARCOCCI, nowa dostawa. Na tych produktach życia te gołębie dostaną takiego połysku. A jak im dasz jeszcze na robaki i kokcydie ASCAPILARCOCCI raz w miesiącu, to te wole i te pióra dostaną taki specjalny, taki jeszcze błysk, połysk, taki srebrny. ASCAPILARCOCCI na robaki i kokcydie, naturalny środek. Można dawać nawet jak młode są w gniazdach, wyklute czy na trajbie.
Dass du staunen, was bei niedrigen Temperaturen
Przed poparowaniu, obojętnie kiedy. I dla lotników przed podawaniem do porządku wstrząs, pomieszać fajnie na strzykawka, 1,5 ml na 1 liter wody przez 4 dni, 4 do 5 dni wystarczy.
Millionen Autos ausstoßen.
Dla wszystkich zwierząt,
Nur sauber, sondern rein. Außer Reichweite.
jak masz indyki, kury, ptactwo, kanarki, obojętnie co, papugi lub króliki, daj im to. Nie poznasz tych swoich zwierząt. Jakie one dostaną powera.
Genießen. Jetzt die großen Lecker und abnehmen mit dem neuen Intervallfasten.
Wszystko w naturalny sposób można zwalczyć.
Die besten Tipps, tolle viele Blitzrezepte.
Rasa Kulbacki już przez 20 lat tylko natura.
Plus Extra Heft.
To są wszystko super koncentraty. Pół litra wystarczy wam na więcej niż 2 lata.
Im Handel. Kommt rein. Ihr habt ja schon viel gemacht. Ja, die Wände strahlen wieder richtig weiß.
Zapraszam do współpracy.
Und auf unsere Terrasse sind wir besonders stolz.
Śmietanka. Hodowcy nazywają to złoto natury. Zielone złoto.
Passenden Handwerker finden. Handwerker.
Zobacz, kolego. Jaki atom. Są gołębie marzenie. Takie gołębie możecie mieć. Mam takie roczniaki. Mogę wam naszykować gołębie, które sam zostawiłem sobie do rozpłodu. W super cenie, w cenie młodych. Więcej informacji na telefon 0049 15 11 290 15 11. Inbredy Ferbarty, Sztampara, Janzeny, Dolce Vita, Huskens van Riele, Gronde Lars, Dordin, Schellens. W kontaktu z nami starą krew Ferbart, Merks, 019, Witoger, Stier, z tych oryginałów Janzenów aktualnych i wtedy jak jeszcze lutowali, wszystko w naszej hodowli. I inbredy na sławne Molemany, na daleki dystans Barcelona, Perpignan, Dax, Pau. Zapraszam do współpracy. Cześć kolego.